No witam Was wszystkich, Radek z tej strony. Kolejny trening rosyjską metodą, 3 serie, 4 powtórzenia, 30 kg. <clears throat> No i tak, zdecydowałem się po prostu robić chin-upy i weszły te powtórzenia dosyć lekko. Zastanawiam, bo wiecie, w ostatnim odcinku mówiłem, że troszeczkę się boję, że nie dam rady zrobić 4. No a tutaj proszę bardzo. Zastanawiam się, czy to jest właśnie kwestia tego, że zacząłem robić chin-upy, czy po prostu to był dobry dzień. I zacząłem się też zastanawiać, czy od następnego treningu nie użyć magnezji, ale to jest oddzielny temat. No w każdym razie, tak jak widzieliście, powtórzenia weszły dosyć gładko, <clears throat> lepiej niż się spodziewałem. Te ostatnie powtórzenia, ostatnie, ostatnie, jak już jest mniej mocy, to ciężko mi jest, że tak powiem, upewnić się, że broda jest nad drążkiem, no nie? No ale to tyle. Dobra, w tym treningu nie robiłem niczego więcej, ze względu, jeszcze bym robił izolację na biceps, no ale ze względu na to, że to są chin-upy, które już przerabiałem biceps dosyć nieźle, no to stwierdziłem, że nie będę ich robić. Także tyle na dziś. Widzimy się w odcinku następnym, czyli jutro. W treningu pompek stojąc na rękach. Idę sobie, cześć.